Cześć, ogólnie planuję rozdać czapkę z efektem unu, ale mam pewne wątpliwości co do sposobu losowania. Jak większość z Was pewnie wie, ostatnim razem było trochę nieporozumień. A to ktoś się nie wymieniać nie może, a to trzy osoby pod rząd nie spełniały kryterium dotyczących godzin. Wiecie, jest to trochę niesprawiedliwe, bo najchętniej taką czapkę podarowałbym dla graczy naszych serwerów, ale jednocześnie nie chcę skreślać nowych osób, które dopiero zaczynają nas grać. Ogólnie był też pomysł zrobić na przykład konkurs, na przykład na jakiś rysunek z T F-em, ale jak wiemy, niektórzy nie mają weny artystycznej, więc postanowiłem, że tym razem również zrobimy losowanie, ale trochę będzie inaczej wyglądało. Pomysł jest taki, przygotuję specjalną podstronę na brygadzie, na której będzie można sprawdzić, czy zaliczacie się do konkursu. I gdy spełniacie wymogi, to jednocześnie zostaniecie automatycznie zapisani do losowania. Po prostu przygotuję listę osób, która bierze udział i dodatkowo na sam koniec dodam jeszcze raz te osoby, które są naszymi wspierającymi, tak by miały dwa razy większe szanse na wygraną niż przeciętny gracz. Taką gotową listę przesortuję na sam koniec, żeby tam było trochę, wiecie, losowości większej i na live'ie, który zrobimy, wylosuję losową cyfrę, która będzie odzwierciedlać wygraną osobę na podstawie numeru linii w pliku. Zależy mi na tym, by tą czapkę dostała osoba, która będzie graczem naszych serwerów, a nie jakimś randomowym gościem, którego będzie widać tylko przez tydzień. Według mnie jest to jedno z lepszych rozwiązań, ale tak czy inaczej dajcie znać, co o tym sądzicie w komentarzu pod tym filmem. Jak zapoznam się z waszymi opiniami, no to albo zmodyfikujemy mój pomysł, albo wdrożymy go tak jak jest, no nie wiem, zobaczymy. Tak czy inaczej, do usłyszenia.